Witamy Was wszystkich, moi drodzy, na kanale Maciek Tata.
Siema. Dokładnie dzisiaj na test w nasze ręce wpadły takie oto petardy, dość duże. E, przypona-, przypominające też takie jedne, które są na F cztery, te są na F trzy, nazywające się Mega Bull Dog. Także no. Przed opisaniem szczegółów tego, tego pakowania tych petard chciałem Was zaprosić na stronę Forum Fajerwerki. E, na samej stronie możecie poznać wielu fajnych ludzi. E, co tam jeszcze? Uzupełnić swoją wiedzę nad...
Na temat pirotechniki.
Tak.
O,
E, wrzucać swoje stafy sylwestrowe i wiele, wiele więcej, więc zapraszam, link macie w opisie. No. Coś takiego mamy.
dostaliśmy od Forum Fajerwerki, także no tak, tak, tak.
No tak, tak, tak.
Dobra, synu, opisz, bo zimno.
Takie petardy, będę wszystko to na bieżąco robił. O, pudełeczko.
Co my tu mamy?
Kategoria F trzy, T X P siedem dwa cztery, N E C cztery gramy na cztery sztuki, czyli no, no cztery, trzy dziewięćdziesiąt dwa dokładnie, no to niecały gram. No.
Mega.
Indeks S H jeden Q. E, petarda błyskowa, czyli to nie jest emiter, tylko petarda. Certyfikat, coś takiego, numer partii. O, macie tutaj, w tym oto miejscu.
Producent?
Triplex.
Triplex.
Tak. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli świeżynka.
Świeżynka jeszcze.
No w sumie to już, no tak, tegoroczne, tylko to już było dostępne we wakacje chyba, nie wiem.
Tegoroczna.
No, oj, kopłem statyw, przepraszam. <laughs> No, ale dużo, ten długo służy.
Jego?
Nie wiem, mogę powiedzieć, że nie. O kurde, ale folia. A ciortam palnikiem.
Widzisz?
Nie no.
Tak, tak.
<laughs>
Mam już jakiś nóż? Zawsze woziłem ze sobą. O, udało się?
Nie no, złamię paczkę.
Tak, widzisz? Dobry stres.
O kurde!
Dobry stres, synuś, daj no, daj no, daj no, daj no. Widzisz, o, już.
Ja pierdylam, złamać się tego nie da.
Co jest fajne w tych petardach?
Ale potężne.
Potężne.
No.
Potężne, fajne petardki.
Pokażę jedną sztukę z bliska. Kurde. Kawał petardy. O. Mega Bull Dog. Jakby dane producenta są. E. O, teraz jest ostrość. Certyfikat F trzy. E, kod produktu. N E C na sztukę. E, zero dziewięćdziesiąt osiem. Producent, e, ten wyprodukowano w Albanii, więc to nie są Chiny, tylko Albania. Więc powinno musnąć rasa porządnie.
Tu też widzisz, że <clears throat> widziałeś z tyłu zatyczka, plastik.
No, no plastikowa, no a tu jest, a tu nie wiem, jakieś inne.
Gruby ląd, fajny.
To nie jest glina.
Dobrze. <clears throat> Czyli
Może będzie ten fajny, fajny efekt taki już.
zapraszamy do oglądania, moi drodzy.
No.
Nie przedłużając.
Zobaczymy. Stawiamy petardy na płaskim, niepalnym podłożu, odpalamy na wyciągniętej ręce i uciekamy przynajmniej piętnaście metrów.
I uciekaj.
Ale się pali!
Ląd jakiś taki jakby z kraklingiem był, zobacz.
Specyficzne.
No, jakby z kraklingiem. Wow!
O! O!
Wiecie co?
O! <laughs> Ale nie powiedziałem ceny.
Wiecie co? Ho, ho, ho.
dwadzieścia złotych w sklepie Tanie Fajerwerki.
O właśnie.
Teraz mi się przypomniało. <laughs>
Fajnie, no.
Dwie dyszki takie to.
Dobra, syneczku. Tu mamy ten. Tu mamy ten, odpalasz.
Kurde, ten palnik mi zdycha, to mam jeszcze jakiegoś innego.
Odpalaj. Na plus jest to, że jest gruby ląd.
O! O!
Wiesz co?
O!
Jak nagram?
No! Ale swoją wielkością przerasta wszystkie inne petardy.
Jak nagram, to ładnie.
Bo na przykład porównując... Nie no, tutaj daj. Będzie lepiej widać. Porównując na przykład takiego Mega Bulldoga do Angry albo Crazy, który też ma gram, no to nie wiem. <laughs> Oj.
Fajnie wolą.
Trzeba przejarać tego lonta, żeby się palił.
Jak tung?
O! Nie wypał. A co to poszło?
Co?
Patrz. <laughs>
Poszło coś z niego. Poszło coś z niego, synuś.
Ty, to single shot był.
Single shot. Widziałeś?
No. <laughs> Poszedł.
W środku?
<laughs> No mogę.
No, lornetkę mamy.
No.
Mamy lornetkę, daj.
Dawaj jeszcze jednego.
Jeszcze jednego?
No. No bo co to było? Nie wybuchł.
Nie wiem dlaczego tak akurat.
Tam do tych.
Dobrze, zobaczymy teraz.
<laughs> Trochę śmiesznie.
Zobaczymy teraz.
Cztery sztuki tylko. Kurde. Trawę podpalam. O. Ten ląd jest the best. <laughs> Dobra.
To tak bywa, moi drodzy.
<laughs> Teraz wyszczeli.
Produkt zostawiamy, nie ruszamy, nie podchodzimy, nie dotykamy.
Dobra. Okej. Nie mam pytań.
To robią tylko ludzie, każdy się może pomylić. Niejednokrotnie z Maćkiem żeśmy kręcili i na powiedzmy dziesięć sztuk wypaliły cztery czy dwie. Nie.
Czyli nie mogę być zły na to, że jak ja kupię na przykład taką paczkę za dwadzieścia złotych i odpalą mi dwie, no to mam żal do sklepu, nie?
Tak. Jakie były petardy, które tak pamiętasz, nie, nie odpalały? Były jakieś, czekaj.
Jakieś tam była. Czy ja pamiętam, co to to...
Nie pamiętam. Patrz, ja też nie zapomniałem. Może mi się przypomni, że powiemy na innych odcinkach.
No,
Mocne były wtedy wtedy.
no były.
Dobra, to byłoby chyba na tyle. Dziękujemy forum za podesłanie tej pirotechniku. Panu, panu jak mu tam było?
Piotr.
Piotr, panie Piotrze, dziękujemy. I To byłoby chyba na tyle. My będziemy kręcić dalej, dla, dalej dla Was. I żegnamy się z Wami. Na razie.
Komentujcie, subskrybujcie, na razie.